Hej, to jest moja Brzytka 16, nominacje będą na końcu. No, więc możemy chyba już zaczynać, nie? To zaczynamy, dobra. Zaczynamy.
It's getting serious on this track, fam.
Chcecie więcej moich takich traczków na kanale, to zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i tam na dole. I napiszcie jakiś komentarz, fajnie się wam się podobało. Jo, jestem Benny, rapuję się tutaj, Brzytka 16 wlatuje. Hej, jestem bogacz i se rapuję jak ta, pa. Jaki balkon mam, normalnie jak jakiś trap. Brzytka 16 wlatuje. Przez okno i robię dab. Hej, hej, robię daba, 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 yo, yo. Hej, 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 robię drip, drip, rim. Brum, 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 brum. Autobus wjedzie za zakręt. Robię sobie dab i robię zakręt. Yo, he, he, he. Yo, tak. Ja tu sobie rapuję dab, robię sobie trap, to sobie robię dab. Ej, ej, tak sobie robię rap. Trochę nie wyszło mi, bo już rapuję od 2 lat. <laughs> He, dobra. Tak, yo, jestem Benur. Tak, rapuję sobie tu, robię sobie dab, dab, też robię sobie trap. Yo! Brzytka.